Wybory prezydenckie dwa tysiące szesnastego roku. Donald Trump zdobył ponad sześćdziesiąt dwa miliony głosów, a Hillary Clinton ponad sześćdziesiąt pięć milionów. Więc oczywiście prezydentem została Clinton, prawda? Nie? Wygrał Trump? Jak to jest, że przegrany został zwycięzcą? W tym filmiku prawdziwy Amerykanin, czyli ja, spróbuję wam wyjaśnić jedno z najbardziej dziwacznych zjawisk w amerykańskiej demokracji, czyli system Kolegium Elektorów. Cześć, jestem Janek, a na tym kanale gadamy o historii, języku i kulturze z polsko-amerykańskim twistem. Jeśli lubisz takie tematy, daj łapkę w górę, kliknij suba i lecimy dalej. Kolegium Elektorów po angielsku to Electoral College. Co to niby znaczy? Że jakiś uniwersytet wybiera prezydenta? Właśnie tak naprawdę myśli wielu Amerykanów. Ale Polacy mają tutaj przewagę językową, bo po polsku college w tym kontekście tłumaczymy jako kolegium, czyli zgromadzenie ludzi, którzy podejmują decyzje. A po angielsku college kojarzy się przede wszystkim z uniwersytetem, ale ma też mniej znane znaczenie, właśnie grupa ludzi powołana do decydowania o czymś ważnym. Ale jeśli przeciętny Amerykanin wie cokolwiek o Kolegium Elektorów, to zwykle tylko to, że dzięki niemu osoba, która przegrała głosowanie powszechne, i tak może zostać prezydentem. Skoro już tak, to po co w ogóle głosować? Przecież to zaprzeczenie demokracji. Właśnie tak uważała sama Clinton. W jednym z wywiadów po wyborach powiedziała: system Kolegium Elektorów jest archaiczny i odzwierciedla czasy, które dawno minęły. Ludzie powinni mieć równe prawo do wyboru prezydenta, a nie żeby wynik decydowało zgromadzenie elektorów. Były prezydent Barack Obama dodał: demokracja polega na tym. Chwilę, spróbuję z głosem Obamy. Folks, demokracja polega na tym, że głos każdego obywatela... Chyba nie bardzo wyszło. Okej, no puśćmy. Demokracja polega na tym, że głos każdego obywatela powinien mieć znaczenie. Kolegium Elektorów może sprawić, że niektóre głosy liczą się mniej. I to jest problem. No dobra, ale jeśli Kolegium Elektorów jest zagrożeniem dla demokracji, to dlaczego w ogóle zostało stworzone? Odpowiem innym pytaniem. Ile razy w amerykańskiej konstytucji pojawia się słowo demokracja? Raz, dwa, dziesięć razy? No to wrzućmy to słowo do wyszukiwarki i... Czekaj, nie ma go tam wcale. Stany Zjednoczone nie zostały założone jako demokracja, tylko jako republika reprezentatywna. Tylko jako republika reprezentatywna. Założyciele byli bardzo ostrożni wobec bezpośredniej władzy tłumu. Jak mówił John Adams, drugi prezydent U S A, Demokracja nigdy nie była i nigdy nie może być tak trwała jak arystokracja czy monarchia. Ale dopóki trwa, jest bardziej krwawa niż obie. Pamiętaj, demokracja nie trwa długo, szybko się marnuje, wyczerpuje i zabije sama siebie. Nigdy nie było demokracji, która by nie popełniła samobójstwa. Kurde, to mocno powiedziane. Nie oczekiwałem tego od e, ojca założyciela U S A. Dlatego zamiast demokracji stworzyli system, w którym obywatele wybierają reprezentantów, ludzi, którzy mają podejmować decyzje w ich imieniu. Na tej zasadzie powstał Senat, Kongres i właśnie Kolegium Elektorów. Na początku wyborcy głosowali nie na prezydenta, tylko na elektora, osobę, której ufali, że podejmie właściwą decyzję. Czyli nie oddawałeś głosu na Washingtona czy Jeffersona, tylko na pewnego Johna Smitha, który miał zdecydować, kto nadaje się na prezydenta. A skąd ten pomysł? Może z Polski? W tamtym czasie w Rzeczpospolitej Polskiej istniał system wolnej elekcji. Szlachta wybierała króla, ale ten system często prowadził do korupcji, chaosu i zagranicznej ingerencji. Założyciele U S A więc chcieli tego uniknąć. Nie wiem, czy im się to udało, ale chcieli tego uniknąć. Dlatego stworzyli mechanizm filtrujący emocje, populizm i manipulacje. Pośredni wybór prezydenta przez Kolegium Elektorów. Na ten temat pisał Alexander Hamilton. My name is Alexander Hamilton. Alexander Hamilton. How does an orphan dolphin women with a dolphin? Okay, <laughs> sorry. Raczej tak pisał. Dobrze, że wybór prezydenta powierzony jest małej grupie ludzi wybranych jedynie w tym celu i w dogodnym czasie, aby mogli działać z roztropnością i spokojem, z dala od wszelkich intryg i zamieszek. Z czasem zmieniła się też praktyka samego głosowania. Początkowo obywatele wybierali bezpośrednio elektorów, którzy często głosowali według własnego uznania. Z biegiem lat ich rola stała się jednak czysto symboliczna. W praktyce oddają głos zgodnie z wynikiem wyborów w swoim stanie. W końcu na kartach wyborczych zaczęły pojawiać się nazwiska kandydatów na prezydenta zamiast nazwisk elektorów. Przez co wielu Amerykanów nawet nie zdają sobie sprawy, że głosują nie bezpośrednio na prezydenta, lecz właśnie na elektorów. Co więcej, czasem elektorzy nie dotrzymują obietnicy i głosują inaczej, niż wynikałoby to z decyzji wyborców w ich stanie. Osoby takie mają nawet swoją nazwę. To tak zwani faithless electors, czyli niewierni albo wręcz zdradzieccy elektorzy. A historia U S A zna sporo takich przypadków. W tysiąc osiemset trzydziestym szóstym roku dwudziestu trzech elektorów z Virginii odmówiło głosu na wiceprezydenta Richarda M. Johnsona. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku elektor z Oklahomy zagłosował na Harry'ego Byrda, choć stan wygrał John F. Kennedy. No i w dwa tysiące szesnastym roku siedmiu elektorów oddało głosy na innych kandydatów, między innymi Berniego Sandersa czy rdzennego aktywistę Faith Spotted Eagle. Nie mam zielonego pojęcia, kim on jest. Okej, dobrze, ale jeszcze nie rozumiemy, jak to może być, że ktoś może zdobyć więcej głosów, jednak przegrać w kolegium elektorów. I tu wchodzi matematyka. Każdy stan ma tylu elektorów, ile ma senatorów, zawsze dwaj, plus reprezentantów. Ilość reprezentantów zawsze zależy od e, populacji stanu. Na przykład Kalifornia ma pięćdziesięciu dwóch reprezentantów plus dwóch senatorów, to znaczy pięćdziesięciu czterech elektorów. Wyoming, który jest coraz mniejszym stanem, ma tylko jednego reprezentanta w kongresie, no i dwóch senatorów, bo każdy stan ma dwóch senatorów, czyli trzech elektorów. W większości stanów obowiązuje zasada: zwycięzca bierze wszystko. The winner takes all.
The winner takes it all, the loser standing small.
Czyli nawet jeśli kandydat wygra tylko jednym głosem, dostaje wszystkich elektorów. Weźmiemy do przykładu dwa stany, Kalifornię i Wyoming. Populacja Kalifornii czterdzieści milionów, Wyoming prawie sześćset tysięcy. W Kalifornii kandydat A wygrywa pięćdziesiąt jeden procent głosów, kandydat B czterdzieści dziewięć i dziewięć procent. W głosowaniu powszechnym obaj kandydaci mają prawie ten sam wynik, więc powiemy, że kandydat A ma dwadzieścia milionów i jeden głosów, a B ma dziewiętnaście milionów dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć głosów. W Wyoming jednak kandydat B wygrywa wszystkie głosy oprócz jednego. Więc w głosowaniu powszechnym kandydat A ma dwadzieścia milionów i dwa głosy, a B teraz ma dwadzieścia milionów pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem głosów. Kandydat B ma teraz przewagę w głosowaniu powszechnym, ale w kolegium elektorów dostaje tylko trzy głosy. Natomiast jak kandydat A dostaje pięćdziesiąt cztery. I to właśnie pokazuje, jak przegrany może zostać zwycięzcą.
Bo liczy się nie suma głosów, tylko odpowiedni rozkład w kolegium. I zdarzyło się już kilka razy, że prezydentem został ktoś, kto zdobył mniej głosów od swojego rywala, ale wygrał dzięki kolegium elektorów. Na przykład tysiąc osiemset siedemdziesiąty szósty rok, Rutherford B. Hayes przegrał głosy powszechne, ale wygrał kolegium elektorów i został prezydentem. tysiąc osiemset osiemdziesiąty ósmy, ósmy, ósmy rok, Benjamin Harrison wygrał kolegium elektorów, mimo że przegrał w głosowaniu powszechnym z Groverem Clevelandem. dwutysięczny rok, kiedy George W. Bush wygrał wybory dzięki kolegium elektorów, choć Al Gore miał więcej głosów powszechnych. No i oczywiście jeszcze raz w dwa tysiące szesnastym roku, kiedy Donald Trump wygrał. Swoją drogą kilka słów o tych wyborach. W wielu stanach, w których Trump wygrał, zwyciężył dosłownie o włos, a Clinton także wygrała bardzo nieznacznie w swoich stanach. Tyle, że te stany, które zdobył Clinton, miały więcej obywateli, ale matematyka kolegium na koniec dnia była przeciwko niej. I właśnie takie sytuacje prowadzą wielu Amerykanów do przekonania, że Kolegium Elektorów to po prostu relikt minionych czasów. Ale co można z tym zrobić? Niektórzy proponują wprowadzenie systemu opartego wyłącznie na głosowaniu powszechnym, czyli kto zdobędzie najwięcej głosów od ludzi, ten zostaje prezydentem. Ale inni twierdzą, że system Kolegium Elektorów zmusza kandydatów do prowadzenia kampanii również w stanach o mniejszej populacji. Gdyby wszystko zależało tylko od liczby głosów, demokraci, którzy są bardzo popularni w dużych miastach, mogliby po prostu zmobilizować wyborców w kilku gęsto zaludnionych obszarach i zalać republikanów w każdej kolejnej elekcji. Jeśli weźmiemy pod uwagę, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku Trump został pierwszym republikaninem od czasów reelekcji George'a Busha w dwa tysiące czwartym roku, który zdobył większość głosów powszechnych, to widać wyraźnie, że republikanie znacznie bardziej polegają na obecnym systemie niż demokraci. I rzeczywiście to demokraci znacznie częściej domagają się likwidacji Kolegium Elektorów. Kolejny problem, Kolegium Elektorów nie jest tylko dodatkiem do systemu. Ono jest wpisane w samą Konstytucję U S A, nie jako poprawka, ale jako element założycielski. Usunięcie go mogłoby podważyć legitymację całej konstytucji. Z tego powodu niektórzy proponują zreformowanie systemu zamiast jego całkowitej likwidacji. Oto niektóre propozycje. System proporcjonalny. Zamiast zasady zwycięzca bierze wszystko, elektorzy mogli być przydzielani. Elektorzy mogli być przydzielani proporcjonalnie do wyniku głosowania w danym stanie, na przykład przy wyniku sześćdziesiąt do czterdziestu procent, elektorzy dzielą się mniej więcej trzydziestoma trzema do dwudziestu dwóch. Coś podobnego już jest w stanach Maine i Nebraska. Ogólnokrajowy kompakt głosów. Stany dobrowolnie zobowiązują się przekazać wszystkie swoje głosy zwycięzcy ogólnokrajowego głosowania powszechnego. Kompakt wejdzie w życie, gdy podpiszą go stany dysponujące razem co najmniej o, dwieście, dwieścioma oj, dwieścioma siedemdziesięcioma głosami? Obecnie mają około <laughs> dwieście pięciu? Dwustu pięciu. Ograniczenie niewiernych elektorów. Część stanów już teraz zobowiązuje elektorów prawnie do głosowania zgodnie z wolą wyborców i są propozycje, by rozszerzyć to na cały kraj. No i w końcu więcej przedstawicieli w kongresie. Zwiększenie liczby członków Izby Reprezentantów lepiej odzwierciedla, I hate this word, odzwierciedlałoby. Dlaczego ja używam takich słów, jeżeli nie mogę ich wymawiać? Zwiększenie liczby członków Izby Reprezentantów lepiej odzwierciedlałoby wzrost populacji i zmieniłoby układ sił w Kolegium Elektorów, potencjalnie na bardziej sprawiedliwy. Albo potencjalnie na mniej sprawiedliwy. Jak możecie się domyślić, nie ma łatwego rozwiązania tego problemu. Niezależnie od tego, czy prezydenta wybiera się bezpośrednio, czy przez Kolegium Elektorów, zawsze pozostaje pytanie, czy zwycięzca naprawdę odzwierciedla wolę narodu. W Polsce jest system bezpośrednich wyborów prezydenckich, a mimo to obywatele i tak często kwestionują wyniki. Jak dla mnie, popieram nasz system elektorów, bo zmusza kandydatów do prowadzenia kampanii w całym kraju, a nie tylko w największych miastach. Bez Kolegium Elektorów demokraci mogliby skoncentrować się wyłącznie na metropoliach, takich jak Nowy Jork, Los Angeles czy Chicago, gdzie mają dużą bazę wyborczą. Tymczasem dzięki kolegium muszą też zabiegać o głosy w mniej liberalnych stanach, jak na przykład Kansas. Z kolei republikanie muszą szukać sposobów, by przekonać wyborców w bardziej liberalnych rejonach. Ten fakt też zapewnia programy wyborcze, które będą bardziej uniwersalne, przynajmniej w teorii. Może ten system nie jest idealny, ale moim zdaniem lepiej sprawdza się niż zwykłe głosowanie powszechne. Ale co wy o tym sądzicie? Możecie zostawić komentarz, dajcie znać, czy Kolegium Elektorów powinien zostać, czy w ogóle jest jakby niesprawiedliwe. Co wy myślicie o tym?
Ja już opowiedziałem o swoim zdaniu, ale bardzo chciałbym usłyszeć od Was. Czy istnieje jakiś inny system, o którym nie mówiłem w tym filmiku? I jak zawsze proszę o łapkę w górę, o subskrypcję. Jeśli lubicie takie filmy, które robię na tym kanale, to zawsze możecie oglądać więcej moich filmów. Możecie nawet e, oglądać playlisty, które robię. To nie tylko i wyłącznie moje content, nie tylko mój content tam jest, ale też e, są inne filmiki od innych e, kreatorów, e, których bardzo lubię, e, który, którzy inspirują mnie. No i to chyba tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że to było bardzo ciekawe dla Was. Ja bardzo interesuję się historią i polityką, zwłaszcza dotyczącą Ameryki. I wydaje mi się, że jako Amerykanin mogę pokazywać Wam różne strony naszej historii, o której chyba nie tak często słyszycie na polskim YouTubie. Więc e, napiszcie w komentarzu, jeśli dla Was to jest e, interesujące, to bardzo chciałbym od Was usłyszeć. No, do zobaczenia, moi drodzy. Pa, pa.